Był sobie raz Elvis. I bany. Miasto, moje! Prosto, miasto, moje! I tu świeci słońce, i tu jest projekt I babka Elwisa. Moja ma blondynęczko! Bany nigdy nie lubił babci Elwisa. Kochaj mnie, nie mnie. Jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę Bany skrywał pewien sekret. Mianowicie, palił papierosy. Się złożyło, że babcia znalazła owe papierosy. Bany ostro się zdenerwował i poczuł się osamotniony. Babcia wiedziała, że Bany musi ponieść konsekwencje, więc skopała mu dupę. Chcąc się zrewanżować, podpalił babci głowę. Czy ty wiesz, że nam wiesz? Nie wiesz? Babcia nie wytrzymała, założyła swoje nowe Adidasy i ruszyła w pogonie za Banym Lecz Bany uciekał bardzo szybko, ponieważ miał nowsze Adidasy. Babcia nie mogła dogonić Banego, lecz wiedziała że musi działać i dalej. Babcia nie była taka głupia na jaką wyglądała. Zaczaiła się między delikatysami a rynkiem i kiedy bany wracał do domu, spotkała się z nim oko w oko. Chcąc nie chcąc musieli stoczyć walkę. W 300 ciosach jakie zadał babci prosto w twarz, mógł wreszcie odebrać zagrabione papierosy. Wyciągnął z paczki niebieskiego Monte Carlo, zapalił go i mógł wreszcie zaśpiewać swój hymn. Babcia już nigdy nie będzie nękać biednego banego i Bany znowu będzie mógł imprezować u Elvisa i palić u niego papierosy.